Yo, cześć siemanko, z tej strony Filiusek, witam w kolejnym odcinku z Terrarii. Jest z nami oczywiście Krystian aka Nibis
Dobry. Wszystkim.
i gramy dalej w Terrarię. W tym odcinku szykujemy się na pierwszego bossa, na King Slime'a,
Dzisiaj może nie, tak. No też drugiego.
albo na Eye of Cthulhu,
Na ptaka. Ptaka, ptaka. Na ptaka.
albo na ptaka.
Dzisiaj chyba ptaka pokonamy, jak nam się uda. Jak coś.
Może. I podzieliliśmy się na rolę. Krystian na live'ie zaczął to budować, czyli platformę na pokonywanie bossów, a ja przez ten czas będę szedł do jaskini po rudy. No to pamiętajcie oczywiście, jeżeli wam się filmik spodoba, subskrybujcie, lajkujcie, a my idziemy tak, jak ustaliliśmy sobie rolę.
Masz, czekaj, poczekaj chwilę. Weź sobie team czerwony. Możesz.
Czerwony?
I ci dam tylko coś, okej? Masz. Weź, chodź na dół.
Rzuć.
Chodź na dół. Żebyśmy byli na, o na przykład tutaj. I bądź tam. Masz. Już. A nie, sorry. Masz. I masz.
Złoty set. No. W końcu mogę ściągnąć tego pumpkinowego.
Złoto prawie. <laughs>
Ale buty sobie jeszcze zostawię pumpkinowe. No bo butów nie mam.
No, bo jeszcze trzeba. Jak coś, no... No tyle.
Gdzie mam zlecieć mniej więcej, żeby ten tungsten i tak dalej zbierać?
No jak jesteś teraz na tym poziomie, to już tutaj jeszcze trochę do dołu, jak będziesz na tym niebieskim. Możesz użyć tej jednej potki.
Dobra, jestem na niebieskim, to używam. O, jakąś czerwoną z sercami taką widzę.
Będzie ci wszystko. O, to się przyda, bo to daje life krystale. To i do mnie dzwoni.
Ja nawet chyba wiem kto. Life Quartz. Wykopałem. Idę po tungsten.
Ja sobie sprawdzę, jakie są recepty.
Na 1,5 lajka.
Pomogę ci. No to jest takie dobre, bo to odbija od wszystkich stron, wszystkie strony.
To moje?
Uwaga. No, bo to uwaga na tego. Zabity.
Zamek zeskoczył.
Tutaj, dobra, ty to wszystko.
Ja mam chyba lepszy kilof od ciebie.
Nie wiem. Szczerze mówiąc.
Bo ja mam ten z tungstenu.
No to masz. To masz trochę szybszy.
Duch tu jest. Ducha zabiłem.
Nie lepszy, ale...
Szybszy.
Dokładnie.
Szybciej kopię. O, ale duża ruda tungstenu.
O, mam tego, Mineshafta.
To dobrze.
I zaraz się utopię. Ale dobra, Mineshafta mam. O, no i 9 golda. Nice. 9 golda. Jest git.
Potka mi się skończyła, no to piję drugą.
Będziesz chciał mieć ten łuk z golda?
Nie, bo ja mam tą broń, tą moją.
Żeby...
Ja z niej będę walił.
Tylko, no bo przydałoby ci się jakby druga taka rzecz, żeby nawalać jakby...
No to będę mógł chcieć.
Bo mogę ci jeszcze dać strzały palące.
Okej, no to będę chciał.
Ty, thorium ore mogę już kopać, wiesz?
Torium?
I ty też, no i ty też.
No.
To coś takie... No dobra.
Te? Te takie, co wcześniej.
To takie kolorowe, niebiesko, nie wiem.
Żółte.
Takie... No.
No to... No, na live tego jeszcze nie mogliśmy kopać.
No nie mogliśmy.
A to jest mocne?
To jest chyba mocne, no bo to jest lepsze od... Nie wiem, nie patrzyłem.
Od złota pewnie.
Zobaczymy od guide'a. Od guide'a zobaczymy. Ty zginiesz zaraz.
No, od guide'u sobie zobaczymy. Chill. Nie wiesz, z kim rozmawiasz.
A z kim?
Z Filipem.
A. W sumie to ma sens.
No jak? Idę po takiego dużego torium ora.
Ja o kurde, tepnij się do mnie.
Tepam się już do ciebie.
Jestem na jakimś mocnym biomie.
O kurna. Live! Krystal. Ale nie pójdę po niego.
Weź tego Life Crystala, bo ja...
Nie pójdę, bo ja się uduszę.
Ile masz HP? Weź sobie naciśnij prawy górny, jakby nakieruj sobie kursorem na ten.
140 to idę.
To masz, to masz, to masz, masz, ej.
Łącz. Co?
Ja też mam. A, dobra, no to już masz.
Nie, ja mam 180.
Chodź. Tak?
Łącz maksymalnej.
To ja sobie jednego użyję. To jedno. Dobra. O kurde, ty. Dobra, może tam nie...
Tutaj w dół się zaraz kopiemy.
Dawaj, dobra, idziemy tam. Chodź do dołu, bo tam jest woda.
Idę właśnie.
Będę stało kopał, będzie szybciej.
Ło! Ależ prędkość. O kurno.
Uwaga, bo ty, tu kolejny lew krystal.
Live Crystal.
Biorę. Dla nas, tak. Jak nie masz tlenu, to chodź do mnie. Ja ci szybko zrobię tlen. Albo się tepnij po prostu.
No to się będę tepał.
Dawaj, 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 dawaj.
Tak zagra w projekt Zomboid.
Ile masz tlenu? I tutaj weź, tutaj. I tutaj będziesz miał tlen.
Tungsten jest pod nami. Cave'a zalałem. A jednak nie zalałem.
Dobra, nie zalałeś, nie zalałeś. Ja tam schodzę z tobą chyba.
Ja się wkopię w ten tungsten.
Chyba z tobą tam schodzę. Weź tam iść do dołu, bo tam masz rubiny nawet. A z rubinów da się zrobić dobrą rzecz.
Ja potem tungsten najpierw idę, bo obok niego też jest Rubin.
Dobra.
To się tepnij do mnie.
Weź tam coś, weź coś tam do widzów gadaj. Coś.
Ja w ogóle, widzowie, jestem chory.
Zaraziłem go.
No. Nie wiem jak.
Jakoś. Przez mikrofon.
No. Bo Krystian kaszlnął przez mikrofon, w mikrofon, przez co to doszło do mnie.
W mikrofon. Ja mam golda. Ja widzę golda. Ile masz golda?
Ja też widzę Golda.
Ja mam 80.
Golda, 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 golda. 107.
Uuu.
A tungstenu mam 138.
Jestem na ten. Pajęczy. Oho.
O kurde. Ja go zabiję, no nie jest łatwe do zabicia. Ja pójdę po ten tungsten, nie idź po niego. Żebyśmy się nie dublowali.
Ja idę tam do dołu, bo tam jest gold. O wow!
Wiem, widzę. Jak chcesz, to ja po tego golda mogę pójść.
Ja jestem już tu, spokojnie. O, kolejna potka, bo już mi się skończyła. Ty, zmoczyłem cały ten. Ten taki cave, no dla paje.
Cave. Ej, widzę emerald. To jest chyba emerald.
Mam biom ten taki niebieski, jak chcesz się do mnie tepnąć, to dawaj, bo mam niebieski biom.
Chilluję jak na razie. Ja idę po emerald. To chyba emerald.
Tutaj będą te life krystale.
Wiesz, że w ogóle Tex gra?
No wiem, jest projekt zombie.
Na Zomboidzie, ale nawet nie wiem jak.
I tutaj mamy.
Ile tungstenu tam jest?
Uuu.
Idę po ten tungsten.
Ja idę po tego. Jakby były life krystale, są life krystale.
Ej, a tungsten w lawie się spali?
No, chyba tak. Nie wiem, czy to tutaj, bo tak w normalnej terrarii nie spalają się żadne rzeczy, ale tutaj to chyba tak.
To sprawdzimy. Nie, nie spaliło się. Zrobiłem... Tak. Przekopę robię.
Chyba już na cały set.
Tepam się do ciebie.
O kurde, tepnij.
O! <laughs> Jezu. Idealnie we wroga. Ja pójdę w tą stronę.
Ała, ała.
Aha, bo ty umarłeś.
Weź, zginąłem. No.
Od Batsa.
<laughs> Patrz co. Ej, dobra, chodź, ja.
Mi właśnie...
O nie, nie mam już potek.
Mi druga potka padła. Ja mam jeszcze jedną.
Jak zginiesz, to chłopie kanceluję ci potkę. Zginąłem.
Ile tu jest tych nietoperzy?
Idę od ciebie. I na przykład, dobra, nie widzę już. Jak coś, ile, czyli ile masz HP, powiedz mi, w prawym górnym, jak sobie kursorem.
Maksymalnie 180.
No to ja mam też 180, czyli teraz mam dla ciebie jednego life crystala, jak będziesz miał 200.
Ja mam przy sobie life crystala.
Jednego?
Jednego.
To użyj.
To używam.
To ja sobie użyję też jednego i mam dla ciebie choć jednego. Będziesz miał 220 HP.
Poczekaj. Tylko no rzuć.
Masz, rzucam ci.
Dzięki. Ej, mam Enchanted pickaxe jakiś.
Uwaga, o kurde, lecą.
Pa. Ochoczy Enchanted pickaxe.
Ty, patrz co leci. Patrz co leci.
Chcesz mój pickaxe?
O kurde.
Bo ja mam jakiś lepszy.
Nie? Albo dobra, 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 zaraz. Nie teraz, w domu mi dasz.
Dobra. O kurde, ej, my już do piekła dochodzimy.
Ała. Ty nie widzisz, co nas atakuje?
Widzę. Ale mnie tam nie ma, bo się wkopałem niżej.
Chyba trzeba zejść.
Bo od tego uciekam i idę do tungstenu.
<laughs> Ty, chłopie.
Wiesz, jaką ci rzecz stworzę? Taką, że z golda, że nie będzie, jak spadniesz na przykład z dużej wysokości, to nie dostaniesz obrażeń.
Okej, ja mam takie coś, gdzie mogę się wspinać po tych. Po ścianach. Że tak zjeżdżam po ścianach. I nie dostaję przy tym obrażeń.
Dobra, to możemy, ja bym zaraz wychodził, jak, nie wiem jak ty.
No ja też. Jak mi się ta potka skończy, to wyjdę. Czyli jeszcze 4 minutki.
No to ja wychodzę.
No to ty wychodź.
Potki sobie odłożę, które zdobyłem. Nie.
No.
I mam, chłopie, 267.
No nie.
O mój Boże. Uznajmy, że tego nie było.
No.
Mam 60, 75.
Spadłem! Kamień mnie zrzucił. Ja umarłem.
Tak?
Chyba. Nie wiem, bo teraz spamię po prostu. No, zdechłem, nie wiem od czego. A, bo te ziomki rzucają tego. No dobra, no to to wszystko.
No i możemy już iść na bossa.
Mogę Life Quartz Claymore zrobić.
Powiedz mi, ile masz HP?
Ej, mogę zrobić kryształ.
220. Ja też mogę zrobić i zrobiłem.
200.
No to zrób, to dawaj, to używaj, to używaj.
Bo jeszcze tego nie użyłem. To poczekaj, zrobię rudy z wszystkiego.
Masz. Jak coś masz, to ci się przyda mega.
Wielki rubin mogę zrobić.
Ej, dałem ci żółtą rzecz taką jak coś, taką żółtą.
Tak, wiem, widziałem.
No, załóż sobie to.
Czekaj, bo najpierw przerabiam nasze sztabki.
Ja nam robię... Ja nam robię ten. Masz tak, to.
Tungsten. Mamy 55 rudy tungstenu.
No i masz już cały ten?
Tak, cały złoty.
Masz już cały set, jak coś. Cały set. No i widzisz. Szybko zrobiony set.
Ja tu odkładam śmieci jakieś.
Odkładaj potki, które... No. A ja później je ten.
Rubin też odłożę.
Ale się jąkam dzisiaj, ja pierdzielę.
Ja trochę też.
Dobra, robię. 220 HP mam. Weź sobie też skraftuj Life Crystala i sobie użyj.
Ale czemu torium nie mogę zrobić? Na sztabki.
No to bo w piecyku musisz.
Ale no jestem przy piecyku i nie widzę torium. Jest tylko sztabka miedzi.
A, bo thorium jest do innego tego. Do innego craft...
A.
Inny piecyk trzeba mieć.
Okej, okej.
Daj mi ten swój kill off, jak możesz.
Masz. Zrobić life krystale? Robię.
No jednego sobie zrób. Jednego sobie zrób.
Nie, bo ja mogę parę.
No ale co zużywasz? Co zużywasz na to? Chyba No właśnie.
Potkę tą, co daje 100, 2 rubiny i kamienie. To się nie opłaca.
I potki są przydatne, masz. Dałem ci jak coś legendarny, ten złoty...
Co?
Wiesz co? Złoty...
Zamiast siekiery go mogę wziąć, nie?
Jaki? No.
Dobra, to sobie wezmę.
Siekiera zamiast siekiery, złoty topór ci dałem.
Dobra, to ja wstawiam tam, gdzie są rudy. Wstawię rudy i ty tego. I ty zrobisz nam rzeczy.
To ja mam pytanie.
No.
A ten... A ty, ile on ma moc, ten twój kilof?
Moc kilofa 64%.
O kurde, to mocne. Mega mocny. Czekam, aż minie noc, więc będziesz musiał cięcie zrobić. Jak będzie. Skrócisz.
No skrócę.
No. Będziesz musiał cięcie niestety zrobić, bo <laughs> noc jest serio nieciekawa. 26 golda, to ja nam wszystko odkładam, wszystkie rudy. Ile masz? 240 HP masz, nie? Czy 220?
Mhm.
No to jak masz 200...
200... Mogę mieć 240. A ty ile masz?
To użyj. Ja mam 220, to masz.
A ja mam swojego. Ja mam dwa.
No dobra. No to...
Jakbyś mi to dał, to miałbym dwa.
No i mamy dużo serduszek. 240 HP mamy.
No ja mam 220. Ale chill.
Tak?
Tak.
200... No, no. A, nie mogę.
Co, nie możesz?
No bo nie mówisz mi dokładnej liczby, ile masz.
Powiedziałem.
Cały czas. Powiedziałeś, że masz 240.
Co?
Masz.
Dobra, ja sobie mogę zrobić tego.
Masz.
Co?
I masz, ja ci zrobiłem, masz.
Dzięki.
Proszę cię bardzo.
No i 240.
No. Pamiętaj, że ty pierwszy używasz Life Crystale, nie?
Okej.
Ty...
Dobra, to zrób nam rzeczy z tych rud, które ci tam dałem.
To jakich no Stongetsa? Sztabki złota mogę ci zrobić łuk, który ci się przyda.
To zrób. Rób to, co uważasz, że będzie dobre.
Dla ciebie. Proszę bardzo. O! Skopałeś jakieś, nie wiem, czekaj.
Dzięki za łuk.
Okej, proszę cię bardzo, użyj sobie, masz hak.
Ja sobie zrobię płonące strzały, jak coś.
Hak masz, masz hak.
O, to mogę założyć.
No i pod E klikasz sobie i masz się tak przy ten.
Tylko nie wiem za co.
Klikasz sobie E.
Bo mam buty Hermesa.
No, prawy przycisk myszy kliknij.
Bo mam buty Hermesa. Nie wiem, za co to założyć, o to mi chodzi.
Prawy przycisk myszy naciśnij po prostu.
A, to nie muszę mieć tego założonego.
Tak, wywaliło mnie. Sorka. Zaraz będę.
Dobrze, że nie muszę mieć tego założonego, bo mam butki Hermeska.
Nie, musisz mieć.
Nie, ja mam to w ekwipunku i klikam E i działa.
Udostępnij mi ekran.
Już udostępniam.
Dziękuję.
Ten odcinek, widzowie, będzie troszkę dłuższy. Patrz, masz ekran?
No, czekaj. Nie mam. Jeszcze.
<coughs> <coughs> O, przepraszam widzowie. No już mam.
Zdrowie. Okej, mam.
Patrz.
No to teraz tak, no.
Mam to tu, mam to tu.
A to prawy przycisk myszy naciśnij po prostu.
Nie, i klikam.
Escape i prawy przycisk myszy.
I patrz.
Ale escape i prawy przycisk myszy, serio. No i tu masz to. Tutaj to zakładasz. No. No i tyle.
Dobra, mam ten złoty łuk. Ja sobie zrobię te strzały płonące.
W następnym odcinku już będzie przygotowania do... Jakby no mamy wszystko na King Slime'a, tylko że po prostu trzeba platformę zrobić, którą się tutaj zrobi.
No, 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 no. Przeczekujemy noc i co?
I będziemy pokonywać.
I atakujemy.
No, dokładnie. Ja zrobię koronkę.
Czy teraz atakujemy? W nocy?
Nie, o King Slime'a teraz to nie, teraz atakujemy jakiegoś ptaka. O kurde, czekaj. Ja pamiętam, że dało się taką jedną rzecz zrobić.
Ja sobie też tu patrzę. A czekaj, wezmę te sztabki tungstenu, bo chcę coś zobaczyć. Nie robimy sobie... A nie, bo w sumie tungstenowy set jest taki sam jak ten. Teraz to zauważyłem dopiero.
Ja ci powiem, jakie potki będziesz musiał wziąć. Okej?
No.
Te po lewo będą dla ciebie, a te po prawo będą dla mnie. I po jednej, okej?
Okej.
Po jednej.
Okej.
Czekaj.
Czekaj, zamknę tu drzwi. Dobra, odłożę te 105 tungstenu, bo nie wiem na co mogę z nich zrobić. Te po prawej są moje?
To dla ciebie. Ta, te po prawej. Te żółte, no, czekaj. Pyk, pyk. To wywalaj w ogóle z tymi bombami, to nie do tego, to też, to też. Dobra, to jest dla ciebie, to jest dla ciebie, to jest dla ciebie, to dla ciebie, to dla mnie. To dla ciebie, to dla mnie, to dla ciebie, to dla mnie i to dla ciebie. Masz. Zobacz sobie skrzynkę i po lewo te twoje.
Już. Już poczekaj, poczekaj, poczekaj. No już patrz.
Tylko czekaj. Te po lewo.
Po lewej czy po prawej?
Te po lewej, takie gdzie są pojedyncze.
Te wszystkie potki po lewej. Te pojedyncze?
Czekaj, pokaż. Tak, to, no, to. To wszystko zabieraj. I później jak będzie boss, to klikasz po prostu B. Jak będzie boss.
Dobra.
Tylko teraz nie, ale jak będzie boss. No, tylko że czekamy, aż noc minie po prostu.
No. Więc ja zrobię, widzowie, Cięcie. Jesteśmy po przerwie. Idziemy teraz na platformę.
Dokładnie.
Jeżeli filmik wam się spodobał, subskrybujcie, lajkujcie.
Ma zrespić bossa.
A ja zapraszam do filmu.
Mhm. Będzie ciężki to boss, bo gramy na hard mode, na masterze, znaczy się.
Tak.
Mega ciężki.
Mega.
Mega, mega.
Wow, mega.
Jak się zginie raz, to się raz zginie, na spokojnie.
No. Ale my jesteśmy prasi, my nie giniemy.
Dawaj do dołu i weź sobie napisz B, naciśnij.
A zrespij go najpierw.
Serio, B naciśnij. Ja używam wszystkie potki.
Jeżeli filmik wam się spodobał, subskrybujcie, lajkujcie.
Let's go.
A ja zapraszam do filmu.
Uwaga.
Dobra, go trzeba z łuku strzelać.
Uwaga na T. Ja będę ci rozwalał te małe. Ała, moje uszy!
<laughs> Ja mam to wyciszone.
Bo on się tak drze nagle. Jak orzeł.
On ciebie goni. Co za bambik.
No i dobrze. Uwaga, bo on szarżuje, szarżuje. Uważaj.
To nie chcesz szarżuje, co ty myślisz, że ja się go boję? Ty, buratek tornado respi.
Mało zadaje na razie. Uwaga. Musisz uważać na jego te ataki, jakie zadaje, zrobi.
On, ło. Ale unik. Uwaga.
Uwaga. Nice.
Dostał, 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 dostał.
Na razie to jest taki łatwy boss, bo to jest boss.
Bart Malała. Jeden z najłatwiejszych.
No, to jest łatwiejszy niż... O kurde.
<laughs> On na mnie się skampił akurat.
Czekaj, to było V? V. V naciśnij.
V.
Masz adrenalinę.
Ło!
Adrenalinę masz.
Ty jakieś miecze tu są.
Pamiętaj, że on jak czym mniej HP ma, tym będzie bardziej szarżował.
Enchanted knife. Wiem, domyślam się. Ja sobie zostawiam jeszcze potki. Jest szarża! Schodzę na dół. Nie zdążyłem. Dobra, ja chilluję.
Spokojnie.
Ja mam jeszcze dużo zdrowia. Dobra, piję po to.
Pij. Ja już wypiję jedną.
Ja teraz dopiero pierwszą.
Ja te lizaki będę zbierał. Ja te lizaki, co on daje.
Dobra. A co te lizaki dają?
Bo on da... I te będę rozwalał te.
Poczekaj. Ja sobie potki wymieniam. No zaraz padnie.
Kurde, nie mogę do niego podchodzić.
Ło!
Uwaga.
Zdaszował. Łatwo, łatwo on jest.
Uwaga. Pomogę ci. Masz mało HP. Mało HP masz.
Wiem, wiem, wiem. Nie mam potki, nie mam potki.
A że potek nie masz? Czy nie masz potki?
Mam, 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 tylko nie mogę użyć.
Masz cooldown. Cooldown.
Cooldown.
Brawo, brawo.
On zaraz zdechnie.
Ja już wiem.
Bocik z niego. O nie, mnie te małe jego nawalają.
Biję, biję go.
O, ja jestem na hita. Potka, potka, błagam. Ja zaraz potkę mogę użyć. Ja na razie nie strzelam, ja czekam na potkę.
Tak jest!
Tak jest. Akurat gdy potkę użyłem, ale dobra, trudno. I noc się idealnie zrobiła. On jakieś mieczyki zrzucił.
No.
Tutaj mega dużo.
Dawaj do mnie ten. Pokaż, te które.
Czekaj, ja zbieram nożyki.
A to moje, to moje.
A te Enchanted Knife, to ja zbieram ci je.
Ta. To mi pozbieraj. <laughs> To moje, to moje. Czekaj, zabiję te.
No co ty robisz?
I pokażę ci, co dropłem. Pokażę ci, co dropłem, okej? Pokażemy widzom.
Poczekaj, bo to kupsko jest.
O, to jest ten Bell. Dobra, dawaj do tego, do domu. Tepnij się do mnie.
Czekaj, bo tu coś jest. Chill, ja mam potki na wrócenie do domu.
Tak? A, bo ty pokaż escape. Escape naciśnij. O, dobra, pokażesz widzom to. Tylko najpierw dawaj do mnie. Pokażę ci najpierw, co zdobyłem. Masz. Pierwszy tytuł.
Masz te Enchanted Knife tu. Nice.
Pierwszy tytuł mamy. No i dla widzów otwieraj ten bug.
Aha. 3, 2, 1.
Prawy przycisk myszy. Kurde.
Grip. Można założyć.
Ja zobaczę też. A, też dostałem. O kurde! Ale śmieszne. Ale to jest małe.
Pod którym to się można było założyć? A, to jest za ten naszym grappler.
Tutaj, tam gdzie ten hak, tylko że to jest strasznie słabe, wiesz?
Ale to jest gorsze. Mam prędki Storm Hatching Staff.
Summon. O, ja dostałem.
Patrz, zobaczmy, co to. <gasps> Taki respie.
Ale fajne. I sztabki dostaliśmy.
Ej, to ja sobie to zostawiam.
Ja też, bo ja dostałem takie coś, patrz.
Sandstorm Ingot.
Możesz mi to dać, ja to sprawdzę, co to jest.
Tak, masz. To ja ten Zepslis Grip zostawiam.
Dzięki i patrz to. Zobacz to.
What? A to coś bije?
Mocne. Bije, bije, to bije 15.
Mhm.
To już ci... Czekaj. Dobra, sprawdzam. Z tego można zrobić tak. Kilo, a to tak samo jak z Golda. Jakbyś Golda miał. Wiesz?
Ale zobacz, bo może to jest lepsze niż gold.
No właśnie nie jest, bo jest 55 mocy kilofa, a mój golden ma 55 mocy kilofa. Tak samo. I wszystko jest to.
Okej.
Więc mega spoczko. Mega spoczko. Jak wam się podobał boss? Ja mam nadzieję, że to jest fajny był.
Napiszcie w komentarzach. A na ten odcinek...
Zarąbisty był.
Ej, on strzela piorunem.
Ale fajne. Ale fajne.
A na ten odcinek to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Dokładnie.
Elo.
Elo.